Czy dzieci to jeszcze czytają? Czy ta gazeta jest produkowana w tym momencie tylko dla zdesperowanych, niespełnionych,
Nie rozpędzaj się tak.
młodych, dorosłych kobiet? Okej.
Ej, czajcie, że to jest moja totalnie naturalna reakcja. Jeżeli coś jest papierowe, to możecie być w stu procentach pewni, że ja to powącham. Kiedyś na zajęciach prowadzący rozdał nam jakieś kserówki i zaczął tłumaczyć, o co chodzi. No i ja ją powąchałam. Standard. E, I on, wiecie, mówił, tłumaczył jakieś zadanie, mówi, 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 przestał mówić, patrzy na mnie, ja patrzę na niego spod tej kartki i on do mnie: przepraszam, czy pani powąchała tę kartkę? <laughs> Ja powiedziałam coś tam w stylu, że no, no, ja tak mam. I, i jeszcze się mnie zapytał, y, i co może być?